Witam po przerwie, a ja już jestem z moim pierwszym gościem, Katarzyna Kałek-Dekert, która już tutaj pracuje, dużo się dzieje, oraz z Kasią, która jest dzisiaj naszą modelką. Katarzyno, witam Cię serdecznie.
Witam.
Bardzo miło, że przyszłaś do nas pokazać te piękne cuda. Powiedz nam, powiedz nam, co już tutaj widzimy.
Również się cieszę. Znaczy obecnie mamy już nałożony podkład i mamy wymodelowaną twarz, czyli mamy piękne policzki, mamy już podkreślone brwi i zaczynamy działać na oku. Tutaj akurat za...
Tak jest, ale widzę przepiękny tatuaż.
tak, tutaj mamy element body paintingu, który w tym sezonie u Vivienne Westwood się pojawił na pokazach w formie tatuażu na dłoniach, aczkolwiek coraz bardziej rozprze-, rozprzestrzenia się, że tak powiem, ten tatuaż i ten body painting na ciało.
Mhm.
No i w tym sezonie można go wykorzystać również na właśnie na elementy dekoltu, ramiona, plecy. Jest to całkowicie bezpieczne, że się nic nie zetrze, jest wodoodporne.
No właśnie, jak to jest z wytrzymałością w trakcie zabaw szalonych, tańców?
Jak nic się nie dzieje, jeżdżę po tym ręką i można dotknąć, tak.
Czyli można sobie, przepraszam, czy ja też mogę? A faktycznie, jak najbardziej, tak.
Farba jest wodoodporna, ale jest utrwalony specjalnym fiksatorem w sprayu, który utrwalił mi to i zrobił to wodoodpornym.
No wygląda to przepięknie. Na pewno można skorzystać właśnie z usług profesjonalistki, takiej jak Kasia, moi drodzy, żeby wyglądać wyjątkowo, bo na pewno nie wszyscy sobie wpadną na pomysł, aby zrobić sobie takie dzieło sztuki na sobie.
No nie, body painting akurat najczęściej jest wykorzystywany na imprezach, eventach. Są teatry, które się zajmują tańcem połączonym z body paintingiem. Ja natomiast najczęściej robię to um, chociażby na targach modelki chodzą jako żywa reklama, że tak powiem, firmy. Natomiast często też się pojawia body painting w sesjach indywidualnych, w sesjach ciążowych, na przykład na brzuszkach.
Mhm. A powiedz mi w takim razie, zaczynając już z tym karnawałow-, karnawałem, jakie są teraz najnowsze trendy?
Mhm. Znaczy tutaj akurat już zaczęłam od, od pierwszego trendu, czyli kreski.
Mhm.
Wariacje na temat kresek w tym sezonie jak najbardziej królują. Poza tym co jeszcze? Kolor. Kolor nadal jest aktualny. W tym sezonie akurat piękne szmaragdy, atramenty, złoto, wszelkie lśnienia, brokaty, cekiny. To się też przejawia nie tylko w makijażu, ale również w ubiorze, jakieś cekinowe marynarki, te sprawy.
Mhm. Czyli na bogato.
Na bogato, nawet bogate stroiki we włosach, takie nawet bym powiedziała barokowe, czyli prze-, tak, tak.
No właśnie modelka dzisiaj też ma stroik we włosach, to jak najbardziej jest okej, na czasie.
Jak najbardziej jest okej, jest na czasie i na, na, na pewno jeszcze, mimo że to trendy, że tak powiem, co sezon są nowe, ale nadal mamy wpływy lat dwudziestych, czterdziestych, nadal są takie, czyli właśnie te kreski, czerwone usta.
Powiedziałaś, że wszelkie dodatki są jak najbardziej okej w tym sezonie.
Tak.
Czy możemy coś zaprezentować Państwu?
Tak, możemy zaprezentować chociażby sztuczne rzęsy, które są w różnych kolorach, w różnych rozmiarach.
No właśnie, proszę Państwa, bo ja mam tutaj taki hit.
Proszę zobaczyć, jak się świecą. Są z brokatem.
Tak, one są z jakąś folią świecącą. Tak, te są zielono-niebieskie, takie właśnie, bo kolory takiego pawiego oka są teraz modne. U Galliano się to pojawiło. No i jak najbardziej pióra. No tutaj mamy na przykład z piórami typowymi.
No tutaj właśnie też widzę pióra fioletowe.
Tak. Więc jeśli chodzi o dodatki pod kątem rzęs, no to tutaj można szaleć, jest duży wybór na rynku. Są też rzęsy z kamieniami. Jeżeli nie ma rzęs z kamieniami, to spokojnie można kamienie Swarovskiego, to są kamienie Swarovskiego oddzielnie kupić.
I co? I to na przykład na oczy, czy gdzie?
Właściwie na wszystko.
Na wszystko.
<laughs> Bo można przykleić, jeżeli na przykład nie znajdziemy rzęs z kamieniami, możemy spokojnie nakleić takie rzęsy, okleić takimi kamieniami.
Pełna dowolność. Mhm.
Po prostu klejem do rzęs kleimy również kamienie.
Aha.
Kamienie możemy nakleić na twarz, możemy nakleić na powiekę, możemy nakleić właśnie tutaj, jakbym chciała się jeszcze pobawić.
I mamy pewność, że nam się to utrzyma?
Utrzyma się. Klej do rzęs spokojnie to trzyma.
Ale oderwiemy go potem.
Tak. Na, na szczęście tak.
<laughs> Nie zostaniemy na stałe.
Nie, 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 nie zostanie nic na stałe, wszystko się ładnie uda tak zrobić.
Powiedz mi, czy jak dobiega-, dobieramy w ogóle makijaż? Czy dobieramy go, nie wiem, do koloru oczu, czy do tego tak naprawdę, jak chcemy wyglądać, czy do e, ubrania, kostiumu?
To znaczy,
Jeśli chodzi oczywiście o karnawał.
jeśli chodzi o karnawał, to wszystko zależy, na, na jaką imprezę karnawałową się wybieramy.
Mhm.
Tak jak wspomniane wcześniej, fashion victim, no to osoby, które bardzo ślepo wierzą w to, co jest na wybiegach, to to przenoszą na, na codzienność. To się nie do końca sprawdza, bo wszystko zależy, co to za impreza. I jeżeli jest to wieczór również w karnala, karnawale, ale bardziej elegancki, na zasadzie bardziej kolacja przy dobrej muzyce, makijaż musi też być elegancki.
Mhm.
I wtedy, jeżeli jest to szalona impreza, my możemy również zaszaleć.
Mhm.
Tu jest istotne, żeby dobrać do światła, do charakteru imprezy, tak.
Makijaż do charakteru imprezy, tak?
I do tego, co my lubimy, nie do tego, co jest modne też, tak. No wiadomo, tym się zawsze sugerujemy. Przy czym najważniejsze, żeby było to zgodne z tym, co mamy w głowie, bo jeżeli e, robimy coś na przekór sobie, to i tak będziemy źle z tym wyglądać.
Mhm. Czy tak naprawdę my musimy też dobrze czuć się z tym?
Czyli tak naprawdę, tak, i ja zawsze powtarzam, że makijaż nawet nie do koloru oczu, nie do ubioru, tylko najważniejsze do nas, do charakteru, temperamentu, tak, to jest najważniejsze.
Do siebie.
Do ubioru to raczej nie, pod, pod, jeśli chodzi o kolory, ale to ze względu na to, że bardziej, że na przykład niebieskie oczy i niebieskie ubranie to się sprawdza w estradowych imprezach typu Taniec z gwiazdami.
Mhm.
Natomiast na co dzień raczej polecam do koloru spojówki.
Mhm.
Przy czym najważniejsze jest to, że jeżeli mamy, nie wiem, niebieskie, jasno-niebieskie oczy, to nie stosujemy cienia jasno-niebieskiego, tylko każdy, który będzie kontrastem, czyli granatowy, szaro-granatowy, tak, zawsze dla kontrastu jakiś inny, żeby był obraz ładny, żeby ta twarz ładnie wyglądała wyraziście.
Tak, żeby wydobyć głębię oka. Powiedz mi, czy nadal jest modny smoky eye?
Nadal to jest tak, znaczy tak się śmieję, że to jest trochę jak Tak potrzebny jak element w garderobie biała koszula i dżinsy.
Mhm.
To jest tak już klasyczne i tak pożądane przez kobiety w każdym wieku.
I chyba też dobrze kobiety w tym wyglądają, prawda?
Tak, dobrze wykonane smoki, właściwie nie, nie znalazłam kobiety, której bym nie mogła zrobić ze względu na przykład na wiek, nie.
Mhm.
Zawsze, zawsze dobrze, zawsze elegancko. Jedyne co w tym sezonie możemy szaleć, możemy się oderwać od zwykłych smoki typu, nie wiem, biel, czerń, grafit, brąz i poszaleć właśnie z kolorami w tym smoki, tak, czyli od róży, atramentów i innych kolorów, fioletów.
Mhm. Mhm. A czy nadal, powiedz mi, brokat, bo on jest taki
Znaczy no brokat, yy, tak.
raz pasuje, raz nie. Co z nim zrobić? Gdzie najlepiej go nałożyć?
Brokat, <clears throat>
Bo wiadomo, że kobiety chcą się świecić, chcą być widoczne, ale gdzie go nałożyć, żeby było dobrze?
tak, jak najbardziej. Znaczy, jeśli chodzi o brokat, to ja akurat nie powiem, że nie lubię tego akcentu, bo lubię, tylko trzeba w odpowiednim miejscu.
Mhm.
I y, jeśli chodzi o makijaż oczu, to brokat w sumie najładniej wygląda w kąciku oka i ewentualnie tutaj na środku i w, na dolnej linii rzęs.
Mhm.
Natomiast Y,
A gdzie absolutnie nie?
gdzie absolutnie nie.
<laughs>
No na pewno bym nie radziła tutaj gdzieś pod oczami, czy nie daj Boże gdzieś przy ustach. No usta obsypane brokatem to fajnie wygląda przy sesji zdjęciowej, gdzie wizażysta jest i ich poprawia.
Tak, tak. Bo to przez chwilę pewnie dobrze wygląda, a potem już niekoniecznie.
Tak, ale naprawdę w momencie, kiedy zacznie się to wszystko rozpływać, a my jeszcze dotkniemy ust, co kobiety często robią, to niestety może być wszędzie ten brokat. Więc jeśli chodzi o brokat, to oszczędnie i w odpowiednim miejscu, bardziej w kąciku oka. Natomiast jeśli chodzi o produkty rozświetlające same w sobie, które raczej zawierają nie brokat, tylko drobinki lśniące, to możemy go zastosować tutaj na szczycie kości policzkowej, pod łukiem brwiowym oraz w kąciku oka.
Mhm. Mhm.
No i tak jak tutaj modelka moja ma lekko jej się właśnie mieni skóra, właśnie na dekolcie, ramionach, to świetnie wygląda.
Tak, pięknie to wygląda.
Ja akurat to stosuję głównie właśnie przy sesjach zdjęciowych, albo jak wiem, że klientka będzie pokazywana w świetle sztucznym, bardzo ładnie się mieni wtedy skóra.
Mhm. Mhm.
O, może tak jeszcze powiem, bo brokaty, kamienie i tego typu akcenty, one się świetnie prezentują, ale tylko w świetle sztucznym. Przy dziennym absolutnie nie ma, nie ma opcji, żeby to dobrze wyglądało.
Aha. Mm, Czyli żadne perłowe cienie do powiek, niekoniecznie.
Nie, ze względu na to, że światło dzienne, zwykłe światło dzienne nie odbija od nich światła i to wygląda trochę jak przypruszona, brudna skóra.
Aha, czyli, czy nie ma efektu tak naprawdę w świetle dziennym.
Nie ma po prostu takiego elementu, nie ma, absolutnie, tak.
A kto powinien używać takich właśnie y, mieniących się y, cieni do powiek?
To znaczy, jeśli chodzi o perłowe produkty, to bardziej jednak młode oko, ale to ze względu na to, że młode oko nie posiada zmarszczek i innych niedoskonałości.
Mhm. Aha. A to zawsze wydobywa, prawda?
Tak, znaczy problemem perłowych cieni jest to, że one pokazują wszystkie niedoskonałości. Więc wszelkie młode osoby, i to, ale tutaj też oczywiście zaznaczam, że jeżeli jest to dzienny makijaż, to ostrożnie, trzeba dostosować do pracy chociażby, bo perłowe cienie nie sprawdzają się przy biurze obsługi klienta.
Mhm. Tak, jak najbardziej, nie polecamy.
<laughs> Więc te młode dziewczyny niech też ostrożnie, a z wiekiem raczej używać satynowych i matowych cieni.
No dobrze, ty, Katarzyno, może już działaj sobie powoli, a powiedz mi, i przy okazji może odpowiadaj na pytania, uda się tak.
Ja sobie już działam, dokładnie. Okej.
Ja w takim razie Cię jeszcze zapytam, powiedz mi, co zrobić, żeby ten makijaż był trwały, żeby się nam utrzymał przez całą noc, tą szaloną noc zabaw.
Żeby był trwały, ym, znaczy tak, i, y, jakość produktu jest istotna, y, przy czym nie mylić z ceną, bo absolutnie tutaj y, nie ma czegoś takiego, że dobry produkt musi być drogi albo że tani musi być zły.
Mhm. Mhm.
Ym, Są specjalne produkty, które utrwalają makijaż y, i są to produkty tak zwane fiksatory, y, czyli chociażby spray, którym ja tutaj spray- spsikałam, już widać, że to jest wodoodporne i tak samo się makijaż zachowa po sprayu y, użytym, jak już, y, tylko tak.
Właśnie, to jest taki rodzaj lakieru do włosów trochę, prawda?
To jest, właśnie chciałam powiedzieć, że to jest coś a la lakier do włosów. Przy czym skóra pod tym może oddychać i, i skóra się nie denerwuje i make-up jest e, cały czas wodoodporny i dobrze wygląda.
Mhm.
Są też fiksatory w pudrach, e, tak jak ja mam tutaj. To wygląda jak zwykły transparentny puder, a on jest robiący makijaż wodoodpornym, czyli fiksujący.
Mhm. Aha.
E, Są też bazy e, pod makijaż, bazy z silikonem, e, które dzięki temu silikonowi powodują, że makijaż robi się wodoodporny oraz silikon w nich zawarty pochłania sebum, który się wydziela w ciągu dnia, więc właściwie cały dzień dobrze wyglądamy.
Mhm. Moi drodzy, Katarzyna będzie tutaj działać, będzie przygotowywać przepiękny makijaż karnawałowy, a tymczasem zapraszam Was na krótką przerwę i zobaczymy po przerwie, co tutaj się wydarzy. Zapraszam.